Jakie błędy właśnie najbardziej popełniali twoi zawodnicy dzisiaj?
Znaczy, to ciężko tak od razu mówić o błędach. Myślę, że po wygranych startach po prostu po przegranym starcie nie mają jakiejś koncepcji na jazdę, na atak, tylko zbyt szablonowo cały czas jednym torem jazdy i myślę, że tutaj nad tym musimy popracować.
No bo tak naprawdę takie zawody to jest właśnie ten poligon doświadczalny.
No o to chodzi, tylko mówię, no jesteśmy u siebie i powinniśmy jechać u siebie zdecydowanie lepiej.
W czwartek mecz w Bydgoszczy, bardzo trudny teren, ale tak naprawdę teraz trzeba odrabiać te straty, które poniesione zostały w meczu z Krosnem.
No tak, gdzieś trzeba te punkty znaleźć. Na pewno nie będzie to łatwe na żadnym meczu wyjazdowym, czym bardziej tak samo jak u siebie, że pokazała już liga, że nie jest to łatwe. No ale jedziemy powalczyć, zobaczymy, na ile nas będzie stać nawiązać walkę z gospodarzami.
Tak naprawdę gdzieś tam zawiedli też między innymi liderzy Nikolaj Klint, Oliver Berson. Oliver gdzieś tam tutaj też trenował jeszcze, tak? Przygotowywał się do tego meczu, szukał cały czas sprzętu?
Tak, Oliver też ma mało jazdy, bo Liga Szwedzka jeszcze nie wystartowała, więc tej jazdy na pewno brakuje. Zostaje tutaj i trenuje. No pojedziemy walczyć, podejmiemy rękawice. Mam nadzieję, że gdzieś tam nie, z tymi ustawieniami na ten tor nie jest łatwo znaleźć, ale mam nadzieję, że w miarę szybko się z nim uporamy.
Na papierze masz lepszych juniorów, ale no to jest jednak mecz wyjazdowy, różnie może być.
Dosłownie, nic dodać, nic ująć.